Hej! Dzisiaj wam pokażę, jak zrobić pesto z pokrzyw. Do jego przygotowania będziemy potrzebować oczywiście pokrzywy, które zebrałem sobie z ogródka. Je sparzyłem i wyciągnąłem grube łodygi. Takie cienkie mogą być, ale te grubsze trzeba wyciągnąć. I takie właśnie tak przygotowane pokrzywy włożyłem do szklanki i upchałem. I potrzebuję jedną i trzy czwarte takich upchanych szklanek, e, pół szklanki e, prażonego słonecznika, czyli po prostu dałem słonecznik na patelnię bez oleju i podsmażyłem, aż będzie taki brązowawy. E, jeszcze łyżkę dobrej jakości oleju tłoczonego na zimno. Ja mam olej lniany, plus jedna łyżka dobrej jakości oliwy z oliwek. I jeszcze jedna łyżka octu jabłkowego, który jest domowy. Robiła go moja mama. I go będziemy potrzebować jedną łyżkę. Więc wszystkie składniki daję do miski z, z pokrzywami. I wszystko blenduję. O, otwieramy. Opa. O, i wszystko blendujemy. Już sobie pesto zblendowałem. I teraz dodaję jeszcze sól i pieprz do smaku. Pieprz tutaj przed sekundą zmieliłem. O. I wszystko znów mieszam. Już pesto mam zblendowane. I teraz będę jadł. Mam tu kromkę chleba. E, on jest domowy, grycany. Jak chcecie przepis na taki pyszny domowy chleb, to napiszcie w komentarzu. A ja już bez przedłużania jem. Nakładam sobie, o. I testuję. Mmm. Pyszny, pokrzywowy, bardzo dobra pasta. Polecam.